No, ale oni przecież nie chcieli demokracji, siedząc w lesie. A czego chcieli? A gdzie ta demokracja wtedy była? Była. Była demokracja socjalistyczna. Jak co roku, już od wielu lat wokół pierwszego marca, odżywa walka o święto Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Nie jest to walka o prawdę, dlatego że ta prawda nie jest badana, nie jest sprawdzana. Tu w tym przypadku historia jest narzędziem ideologicznym. To jest narzędzie w postaci pały, którą biją nas po głowach. Wyszukują jakieś drobne epizody, drobne elementy, albo co więcej, tworzą coś z niczego, żeby całą formację obrzucić jak najbardziej inwektywami i błotem. Pokazać, że oni przez wszyscy byli B. I podstawowe zarzuty. No, ale oni przecież nie chcieli demokracji, siedząc w lesie. A czego chcieli? A gdzie ta demokracja wtedy była? Była. Była demokracja socjalistyczna, którą narzuciła nam partia komunistyczna, którą przywiozła nam tu ekipa Związku Sowieckiego i przez następne wiele lat dozorowała, jak to wszystko ma być budowane, jak to wszystko ma wyglądać. Z drugiej strony cały czas jest podnoszony problem. Ale przecież ich tak naprawdę to było mało. Ludzi było tam dwadzieścia parę milionów, a tu dwieście czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to tyle co nic. Oni nie mieli poparcia. I na tym jest cały czas ta propaganda ustawiana. To nie jest prawda, że nie mieli poparcia. I nie jest prawdą, że to było mało. W polskim państwie podziemnym było tych ludzi niewiele więcej. Nie dlatego, że nie mogło być więcej. Nie można było więcej wchłonąć, wykorzystać do jakiejkolwiek walki, czy walki zbrojnej, czy w ogóle jakiegoś tam ruchu oporu przeciwko terrorowi okupacyjnemu, bo nie było takiej potrzeby. W miejsce tych, którzy ginęli, którzy się wykruszali, wchodzili natychmiast następni. I do końca istnienia polskie państwo podziemne nie kurczyło się, tylko rosło. W przypadku żołnierzy wyklętych jest inaczej. Cała machina państwowa, brutalna i sowiecka, i Polski Ludowej została rzucona przeciwko nim. Oni nie mogli rozwijać na dużą skalę partyzantki. Zresztą partyzantka miała zupełnie inne znaczenie wówczas. Ona służyła ochronie ludności cywilnej przed pacyfikacjami i w tych pierwszych latach do rozbijania aresztów i więzień, uwalniania ludzi z niewoli komunistycznej. Do tego ta partyzantka tak naprawdę służyła. A co do poparcia czy braku poparcia ludności, dla mnie wstrząsające wrażenie cały czas ma ten raport wojewody białostockiego z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, który pisał do swoich władz zwierzchnik, do Komunistów w Warszawie. Ludność miejscowa jest ciemna i głupia. Nie wiedzą, że wojna się dawno skończyła. Jak jedzie nasze wojsko, to oni uciekają do lasu. Nawet spory sąsiedzkie i własnościowe rozstrzygają u dowódców band, a nie przed naszymi sądami. Ci ludzie nie byli ciemni i nie byli głupi. Przez, pierwsz, przez te kilka lat okupacji niemieckiej, a częściowo także sowieckiej na terenach wschodnich, przeżyli to, co bardzo dokładnie zapamiętali. Czym jest narzucona władza z zewnątrz, czym jest okupacja i dlaczego trzeba uciekać przed wojskiem. Bo to nie było nasze wojsko, to było wojsko ludowe w dyspozycji komunistów. Tworzono grupy operacyjne z Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, z funkcjonariuszy N K W D, Urzędów Bezpieczeństwa, Informacji Wojskowej, Milicji Obywatelskiej, bojówek partyjnych i to wszystko, cała ta hałastra była rzucona w teren przeciwko ludności cywilnej. Więc jak jechało nasze wojsko na pacyfikację, to ludzie uciekali do lasu. Robili dokładnie to, co pod okupac-, okupacją niemiecką. A dlaczego spory sąsiedzkie rozstrzygano u dowódców band, jak oni to nazywają? Dlatego, że nie ufano sądom komunistycznym, a dowódców oddziałów partyzanckich lokalnych traktowano jak swoich. Im właśnie ufano. To ostatecznie jego decyzja powodowała, po której stronie była racja. Kto miał ten spór rozstrzygnąć w taki sposób, a nie inny. Czy sprawy własnościowe, czy sprawy jakiejkolwiek, jakichkolwiek konfliktów sąsiedzkich rozstrzygane były w podziemiu. Dlaczego? Bo to rozstrzygali swoi. A tam, z drugiej strony, po stronie komunistycznej, to byli obcy. Nawet jeśli obiektywnie miałem rację, to jeśli pójdę na sąsiada, naskarżę, to będzie donos i nie zdaję sobie sprawy, jakie mogą być konsekwencje. A może sobie właśnie zdaję, co zrobią jemu i jego rodzinie. Jak pójdę do dowódcy oddziału, on to rozstrzygnie, nawet w sposób może niekorzystny dla mnie, ale to zostanie między nami. To będzie nasza sprawa. I powstał taki bardzo przeciwny Volksfront, od bardzo skrajnej lewicy po tych, którzy określają się jako konserwatywni historycy prawicowi. Adam Michnik swego czasu orzekł ex cathedra, że gdyby oni tak w tym podziemiu nie siedzieli, gdyby po wojnie wyszli z tego lasu, gdyby się ujawnili, to przecież poszliby na studia, podjęliby jakąś pracę, założyliby rodziny i normalnie by żyli, nic złego by się nie stało. Więc dlaczego siedzieli w lesie? Bo się czegoś obawiali. Wyszli z konspiracji tacy ludzie jak Jan Rodowicz Anoda, czy August Emil Fieldorf, generał dowódca K D W, później pierwszy przywódca organizacji Nie, Ujawnili się przed komunistami. Chcieli wrócić do rodzin, chcieli normalnie żyć, studiować, pracować. Co się stało? Zostali zamordowani, tak jak tysiące innych. Skala ofiar tamtego okresu jest potworna. To jest może sto tysięcy ludzi, a biorąc pod uwagę to, co się dzieje na ziemiach zabranych, za linią Curzona tak zwaną, to może być i sto pięćdziesiąt tysięcy ofiar. Jak oni mieli wyjść, oddać się w łapy tych zbrodniarzy? To równie dobrze, jakbyśmy mówili, że w konspiracji ludzie nie powinni siedzieć pod okupacją niemiecką. Iść do Niemców, ujawnić się i powiedzieć, no zgrzeszyłem przeciwko waszej władzy, ale ja już więcej nie będę. A Niemcy pogłaszczą po główce, mówią, to idź na studia, podejmij pracę i normalnie żyj. Nie. Einsatzgruppen niemieckie, które pacyfikowały polskie wsie, były odpowiednikiem Einsatzgruppen, czyli tych grup operacyjnych N K W D, U B, milicji i Ludowego Wojska. Jeśli komuniści używali przeciwko polskim partyzantom lotnictwa i artylerii, to świadczy też o skali oporu, o natężeniu tego oporu, jak wielkie było poparcie ludności. Jeśli przez kilka powojennych lat to podziemie się utrzymywało, to tylko dlatego, że było poparcie ludności. Nie wszyscy mogli być w lesie, nie wszyscy mogli być w konspiracji, ale zakres tych, którzy pomagali konspiratorom, był wielokrotnie większy niż tam się wydaje. Bo jeśli była jakaś wieś na uboczu i tam były dwa, trzy punkty oparcia, to cała wieś o tym wiedziała. Wystarczyłoby, żeby jeden zdradził i taki punkt byłby zniszczony, a tego nie było. Niektórzy partyzanci utrzymali się do końca lat pięćdziesiątych, a nawet do początku lat sześćdziesiątych. Setki ludzi szły do więzień, dostając wieloletnie wyroki więzienia. Ojcowie rodzin, ci, którzy mieli gospodarstwa, mieli małe dzieci, szli do więzienia, dlatego że pomagali, dlatego że nie donosili. Płacili za to straszną cenę. To jak to wszystko nazwać? I teraz w tym Volksfroncie uczestniczą i pożyteczni idioci, którzy naczytali się w internecie, albo tacy, którzy świadomie i celowo kreują tą nową rzeczywistość. To są książki w stylu skazy na pancerzach, czyli czarne karty żołnierzy wyklętych, nawiązanie do Gazety Wyborczej, osławionego niesławnej pamięci artykułu Adama Michnika, Michała Cichego, to co zrobił Piotr Zychowicz. To są bandyci z Armii Krajowej, jakiegoś Lady. To jest wiele takich publikacji i ich liczba stale rośnie. Oni wszyscy w tym uczestniczą. Czyli historia stała się inwektywą. Wyszukujemy wszystko, co się tylko da, jakiś drobiazg, rozdmuchujemy to do monstrualnych rozmiarów i pokazujemy, że tak wyglądała całość. A jak nie możemy nic znaleźć, to tworzymy takie rzeczy, wymyślamy, zmyślamy i osiągamy ten sam cel. Ludzie są zagubieni. Dlaczego? Nie ma publicznej dyskusji, nie ma starcia dwóch stron. Od czego jest telewizja publiczna? Udostępnić łamy tym oszczercom, ale udostępnić łamy także tym, którzy wiedzą i chcą tych ludzi bronić. Niech inni to widzą, niech zobaczą ten spór, jak to wygląda. Na argumenty oczywiście, nie musimy się bić.
Ale dlaczego tego nie ma? Zamiast tego mamy Usia Siusia Cepeliada, mamy Zenka, mamy jakieś celebrytki, aktoreczki, które mają przejściową rulkę i później zaistnieją już na zawsze, bo w świecie mody, w świecie gdzieś tam kreowanym, a to nową torebeczkę, a to coś tam jeszcze. Na to wszystko w telewizji jest czas, jest rozrywka, jak najbardziej prymitywna i tandetna, ale poważnych sporów Polacy toczyć nie mają gdzie. Pozostaje nisza, pozostaje internet. I na swoim własnym przykładzie widzę, jak nasze nagrania są tłamszone, jaka jest oglądalność. Jeśli jest jakaś określona pula osób, które weszły, oglądały, to jest to zarejestrowane, uwidocznione i widzimy ile. Ale jeśli godzinę później sto czy dwieście tych, tych wejść znika, jest mniej, to jest nienaturalne, bo coś, co się już stało, nie może się zmniejszyć, a my to mamy. I zmniejszane zasięgi, nawet dziesięciokrotnie, a nawet zrzucane programy. Jak nagrałem program o Oldze Tokarczuk, o tym, co ona opowiadała, o tym, co wypisywała, natychmiast zostało to nam zabrane. YouTube to zdjął. Jeśli taki sam program był o Jerzym Urbanie, Urbachu, stało się dokładnie to samo. I z, z kilkoma innymi programami mieliśmy ten sam problem. Pojawiły się jak efemerydy i zniknęły. Zostały skasowane. Kiedyś to jeszcze ostrzegali, tłumaczyli, że to jest niewłaściwe dla naszych oglądaczy i tak dalej, a teraz się okazuje, że nie. Siedzi ktoś, jakiś miś czy jakaś misiówka i na guziczek naciska. Tego zrzucimy, tego obetniemy, to wyrzucimy. I gdzie my mamy w takim razie istnieć? Gdzie jest obrona państwa? Ze strony ochrona, ze strony państwa i jego instytucji. Mamy pełnomocników, ministrów, jakieś ministerstwa do tego powołane i nic się kompletnie nie dzieje. Nie możemy się poskarżyć, ale to nie jest nasz problem, nie tylko nasz. Jeśli Donald Trump jako prezydent Stanów Zjednoczonych, najpotężniejszego państwa na świecie, został wyrzucony z Twittera, dlatego że komuś się to nie podobało, jeśli wywiad na żywo z nim, jako z prezydentem, został przerwany, bo komuś się to nie podobało, to gdzieś te guziczki są naciskane poza, gdzieś na zewnątrz. To są siły ponad i międzynarodowe, które nami całkowicie sterują. Jeśli się nauczymy, z czym walczymy, jeśli się nauczymy, z czym mamy do czynienia, będzie nam łatwiej. Będziemy wyszukiwać osoby środowiska podobne do naszych. Ale jeśli będziemy rozbici, jeśli to wszystko będzie zatomizowane, to właściwie tak naprawdę nie mamy szans. Każdy będzie szedł oddzielnie w swoją stronę i kolejno będzie eliminowany. Czas na to, żeby wziąć się do bardzo poważnej i bardzo konkretnej pracy. Zacząć się jednoczyć. We wszystkim się nigdy nie zgodzimy, ale wybrać sprawy podstawowe, elementarne, które są najważniejsze i wokół nich jednoczyć się można, a przynajmniej zacząć próbować.